Hello there, dzień dobry wieczór, z tej strony Franek 14 Kryky.
Hello there, dzień dobry wieczór, z tej strony Franek 14 Kryky.
A
A z tej strony RedHunter i dzisiaj znowu gramy w Battlefront 1. Pojedynek tutaj właśnie na ładunek, tym razem...
co ty już jesteś tutaj?
Co?
To ty już tutaj jesteś?
Już tutaj jesteś?
Nie. Tylko zwiedzanie.
Kurde.
Штурмовики взяли ящик с грузом.
Wybuchowy.
Wybuchowy.
Zamiast adrenaliny.
Zamiast adrenaliny.
To właśnie widzę.
A jak ty tutaj tak szybko przyszedłeś?
Szybko przyszedłeś?
Gdzie ty się zrespiłeś?
Normalnie.
Się zrobiłeś?
Widzisz?
Masakra.
Masakra.
Tak szybko.
Szybko.
O!
O!
Zestaw
Zestaw
podróżnika. O kurde. Podróżnika.
podróżnika.
Ależ ty śmieszny jesteś, naprawdę.
<laughs> Fajny zestawik, nie?
Śmieszniejszy już być nie mogłeś, nie?
O! O kurde.
Kurde.
Груз захвачен.
No to powiem, to było...
Теперь верните его на базу по целости.
To mi przemknęło życie przed oczami.
Zamknęło życie przed oczami.
Ale mi wtedy też, jak tam pamiętam, jak tam strzeliłeś mi, po prostu rakieta przeszła za moimi plecami.
Gdzie ty się znajdujesz?
Oj, chłopie.
Gdzie ty się znajdujesz?
Nie chcesz wiedzieć?
Dobra. Ty już pewnie jesteś u mnie.
Już pewnie jesteś u mnie.
Nie.
Jak nie?
Tak nie.
Ja jestem gdzie indziej.
No u mnie jesteś.
U mnie jest
Nie. Co ty tam u ciebie się dzieje wtedy?
No tak. Rakietnica!
rakietnica inteligentna.
Inteligentna.
Co ty? Co zawiodło?
Zawiodło to, że inteligentna jest rakietnica.
To, że inteligentna jest rakietnica.
Zdążę jeszcze? O kurde.
To rzeczywiście.
Груз теперь у нас. Защищайте его любой ценой.
No i chodź tu teraz.
Kurde.
O ty.
I co zawiodło?
Co zawiodło?
<laughs> Co zawiodło tutaj?
Co zawiodło? Nie wiem. Wszystko.
Amulecik szczęścia zawiódł.
Amulecik szczęścia zawiódł.
Amulecik.
Amulet szczęścia. Jeszcze jakby to
<laughs> No.
dawało normalne te, a nie jakieś bezużyteczne rzeczy śmieszkowe.
Gdzie on się znajduje?
Gdzie on się znajduje?
O.
O.
Granacik dymny.
What? Ty tu jesteś!
Granacik dymny.
Nie?
Oczywiście granacik dymny. Ja pierniczę. Granacik jeszcze zwykły.
Granacik jeszcze zwykły.
No, no, no.
A jest jeszcze taki niezwykły?
Kurde, on strzela z...
Ja cię tam widzę.
On strzela z jakiegoś... Jeszcze więcej sobie daj dymu. Kurde.
No nie.
<laughs> Jeszcze więcej dymu.
Tylko 96 HP?
Ale jesteś zadymiarzem, no.
Serio?
Zadymiarzem. <laughs>
Jestem za dymką.
Dymy, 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 dymy.
Dymy, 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 dymy.
Robisz potężne
Dokładnie.
Robisz potężne dymy.
dymy.
No, to by się zgadzało. Oj, żeś popełnił wielki błąd.
Dlaczego?
Czego?
Bo tak.
Jak wielki błąd?
Jak wielki błąd.
Bo tak zostawiać swoją bazę tak bez...
No przecież nie mam tam kogoś, kto będzie mi bronił.
Nie mam tam kogoś, kto będzie mi bronił.
Nie, gramy przecież 1 na 1.
Nie, 1 na 1.
No niby. Ale tak czy siak, tak troszkę słabo.
Jak troszkę słabo.
No tak.
Kurde. Uuu. Ktoś mi...
Ktoś mi...
Żryj, że tam granat, że.
Żywej granat?
Tutaj granat.
No, one są smaczne.
O, odpalił se wybuchowy. O, granaci!
Granaci.
Do zestawu.
Zostało.
Zestaw podróżnika, panie.
Kurde, przegrzał mi się.
Przegrzał mi się.
Uch.
Jezus Maria.
Мы вернули груз.
Nikt ci ten dymek nie da, kolego.
Nic ci ten dymek nie da.
W sumie wiesz co? Rzeczywiście, masz rację, nic mi nie da.
<laughs>
Z tym się zgodzę.
O kurde. Teraz weźmie coś OP.
Teraz weźmie coś
Rączkę.
rączkę.
A.
A.
Granatnicze.
Granat.
Teraz gdzie ty jesteś? A, tam jesteś, dobra.
A tam jest coś, tam.
Tam jest.
O.
O.
Ja tam słyszę coś.
Ja tam słyszę coś.
A gdzie słyszysz?
Coś się ładuje.
Coś się ładuje.
Coś się ładowało przez chwilę.
Coś się ładowało przez chwilę.
Pewnie coś zielonego.
Pewnie coś zielonego.
Gdzie ty, chłopie, jesteś, paniczu?
Coś zielonego się...
Zielonego się...
Gdzie ty jesteś?
No gdzie jestem?
A gdzie jestem?
Czarnej.
W czarnej dupie. O, granaty!
O, granaty!
Dobra, wiem, gdzie jesteś.
<laughs>
Chodź tu.
Co się tutaj dzieje? Kurde. No, aha,
Dzięki.
No.
aha, aha, <laughs> co?
Spokojnie, karetka już jedzie.
<laughs> Karetka? Jaka karetka? Na sygnale?
Taka z światełkami.
A już rzuca, już.
Już rzucam, już.
1 HP ci został, co?
3. 3, nie 1.
Nie.
Uch.
Jezus Maria, jak to? Przecież ja podskoczyłem.
Oh yeah!
Co to, w nóżkę też zadaje 1500, 100, 900 HP?
Podskoczyły. To zadaje więcej niż sobie możesz wyobrazić, kolego.
Zadaję więcej, możesz wyobrazić, kolego.
Ale serio, no tak... Bo to jest zwykły karabin powtarzalny. To teraz będę meta oczywiście, tak.
To jest karakan.
Możecie skipnąć to, nie? Nie wiem tam ile to będzie trwało. I to jest karabin powtarzalny, czyli taki zwykły, nie? Co mamy u siebie w prawdziwym życiu. To jak w nogę dostaniesz, to powinieneś to przeżyć.
<laughs>
To w główkę powinno headshotować.
W główkę.
Główkę.
W główkę to...
No tak.
Główkę
W główkę to dostałeś, oberwałeś.
to dostałeś, oberwałeś.
Kurde.
Tak jak ty.
No.
Chociaż nie, ja tam widziałem, że tam trafiło troszkę między nogi, ale...
<laughs> Ale to wiesz, to ładujesz, to ładujesz, to ładujesz, a
Nie wchodźmy w szczegóły.
Ładujesz, ładujesz, a ja...
ja... A to jest taki jeden strzał.
Jeden strzał.
Tak, jeden strzał, który łatwo ten misnąć.
Tak.
Bo to jest taki jeden strzał, który... No ale dziad.
Kurde.
Postawił sobie droida u mnie w domu na chacie.
Kurde, ej, dostałeś! Dostałeś, nie mów, że nie dostałeś.
No ale 10 HP. 10 HP.
O! O!
Mina?
Mina!
Nana.
Mina, mina.
Ale dobra, i tak już lecę po twój ładunek od razu.
Ja też lecę.
Lecę po niego jak po promocję. W Żabce.
Promocję...
Na hot dogi.
Promocję.
A najlepsze jest to, że ja mam żabkę pod ten. Blisko bardzo.
Kurde. No już poleciał po to.
No już poleciał po to.
Chłop poleciał.
O.
Jak żeby inaczej.
Наш груз возвращен. Он в полном порядке.
<laughs> Zaraz się tu przekonamy.
Teraz się przekonamy.
Bo tu jest. Ojej. Nie raszuj tak.
Nie raszuj?
Nie.
No w łeb...
6 HP.
Oh yeah.
Boli coś kogoś?
Boli. Boli cię to, że dostarczyłem.
Boli cię.
Boli to mnie głów.
Haha.
Boli to mnie główka teraz.
Główka teraz cię boli. O, granaciki.
Tak.
O.
I o.
O. Co ty miałeś odnowienie kart?
No.
Brzydko, nie fajnie. Co? Tak szybko?
Uhuhu.
Serio?
Oh yeah.
Ej, dobra, dobra, dobra.
I have a really bad feeling about this.
A really bad feeling about it.
No ja też.
I <laughs> have really bad feeling about this.
Really bad feeling about this.
Zaraz mi tutaj ten.
Mi tutaj ten.
Dosz mi
Dosz mi
gruz.
Spoko, spoko.
<laughs> Oczywiście, salwa śmiechu.
oczywiście, salwa śmiechu.
Salwa śmiechu.
Uff, kurde.
Przecież cię trafiłem.
Oj, ojej. A,
E3. To takie jak E3.
E3.
EE3.
Co mnie namierza?
Nie namierza, halo?
Halo?
Jak to co moja wieżyczka.
No. No, co to miało być gdzieś?
To miało być
Mama.
Kurde.
Nie.
Ja tak używam tą salwę, ale ta salwa jest taka bardzo...
A coś mnie jeszcze namierzało.
Taka jakaś, nie wiem, dziwna.
Ty tu postawiłeś gówno.
Ty tu postawiłeś? No.
No, bo zjadłem za dużo tych kepsów, za dużo było. Więc takie coś się tam zrobiło. I teraz to mi służy, bo to wiesz, respi minionki, plus 5 ataku, nie? Ja to wiem, że ty tu czaisz bazę.
Mhm. Ja widzę, że...
Ja to wiem, że się tu czaisz.
Ja wiem, że ty ładujesz swoje...
Nie wiem, o czym ty mówisz. Co?
Ja wiem, że ty ładujesz
Wiem, że tu ładujesz
swoje gówno.
swoje gówno.
Ty... Dobra, ja też idę w takim razie.
O, dobra, ja też idę w takim razie.
Po ten ładunek.
Sobie idź.
Ładunek.
To sobie idź.
A tylko poczekaj, będziesz tutaj szedł.
A tylko poczekaj, będziesz tutaj szedł.
O kurde.
Ja na ciebie tu zaczekam.
O ty draniu!
Ty draniu, tak się nie robi.
Tak się nie robi.
Nie.
3 HP.
O chłopie, teraz to cię zlecę, rozjadę.
3 HP, gościu.
3 HP, gościu.
Co się dzieje? Dobra, idziemy inną stroną. Idziemy tą lepszą stroną. Lepszą stroną mocy.
Lepszą stroną mocy powiadasz?
Kurde, znowu jakieś gówno dostałem.
Kurde, znowu jakieś gówno dostałem.
Oj tam.
Dobra.
Dobra.
Ojej, graciki.
No. O, to samo mamy.
<laughs>
Taki zbieg okoliczności, nie?
Okej. Zużył to. Uch.
No Jezus Maria, no.
Oh yeah!
I to już jest po prostu dziwne.
Oh yeah!
Oh yeah.
Oh yeah!
To już jest niedowierzanie.
Teraz poznasz wielką siłę ciemnej strony mocy.
I tu już mogę ci powiedzieć, że skill masz dobry.
G, jasne. No. O. O, nie trafiłem.
Boże, jak ja uwielbiam, jak ja w ciebie trafię tyle samo co ty, a ja dostaję ten 3 hity i już leżę, a ty
Oś.
300 i wciąż żyjesz.
Ale się przestraszyłem tego zielonego gówna.
Gówno.
Uch. Wtrafiło cię elegancko.
Było cię elegancko.
Dobra, słuchaj, bo to już mnie męczy po prostu.
Dobra. <laughs>
To mnie męczy mentalnie.
Jeszcze emotki se puszczam.
Emotki się puszczam.
Co ty robisz?
Co ty robisz?
Włączyłeś cheaty?
Włączyłeś cheaty?
Co?
Cheaty włączyłeś?
Nie, ja mam to odnowienie kart zebrałem.
Aha.
Aha.
Bo myślałem, że to trzy granaty takie zwykłe.
Bo myślałem, trzy granaty takie zwykłe.
Ja pier...
Jak to trzy granaty?
<laughs> No trzy granaty. Chyba. Nie, no dwa.
Były dwa zwykłe i dwa smoki.
O.
Mm.
Także dziękuję Państwu za uwagę i bywajcie.
Że dziękuję Państwu za uwagę i bywajcie.